Widzowie, z tej strony Lara, a w dzisiejszym odcinku sobie gramy w Geometry Dash i ja tylko przeszłam to, no bo ja jestem taka bardzo dobra w Geometry Dash, dlatego ja na razie mam tylko tyle przeszłam, ale no jeszcze to, bo ja ogólnie lubię tak wchodzić. I właśnie sobie chyba przejdziemy dzisiaj to, jeśli nam się uda. Nie! <clears throat> Taka pomyłka mi się czasem robi. Nie, za wcześnie. <clears throat> Przepraszam, ale za wcześnie po prostu, bo jedną ręką grałam i za wcześnie po prostu mi się. Nie, co ja robię? Czasem mam takie błędy. A jak reklama pójdzie, to wam pokażę. No już. <clears throat> Nie. <clears throat> O, dostałam kolor. Nie.
No nie, nie skoczyłam. Dlaczego? Dlaczego ja to zrobiłam? Się na ten pieniążek patrzy, dlatego. Albo przez piosenkę. <coughs> Przepraszam. Nie, ja jednak z piosenką muszę. Czemu skoczyłam? Nie wiem. Rozpędziłam się. Dlatego. No ale trudno. Tylko tyle. No nie. Pierwszy raz tu jestem! A, już przeszłam! Jest, troszkę mi się udało. Oh. To ja sobie przeminę. Już nawet dobrze nam poszło. Szkoda, że umarłem tam. Niestety, ale udało się w końcu coś nowego zrobić.
Ja zbytnio nie umiem tymi samolocikami. A jak ktoś umie, to fajnie, bo ja akurat nie umiem, bo ja nie jestem taka dobra w Geometry Dash. W ogóle jak tam ten pieniążek się zdobywa? Nie! Co to było? Nie powiem, ale byłam zaskoczona. O matko. Nie! <laughs> Mogłam nie skakać, ale skoro już tam poszłam, to znaczy, że już będę umiała tam pójść. O matko, z wami to mam farciczka. Farta. Mam po prostu. Nie, czemu ja skoczyłam? Nie. Jakoś tak mam. Ja często mega skaczę, nie wiem. Jak widzę jakąś przepaść lub coś, to ja myślę, że po prostu trzeba skoczyć. No jednak nie. Nie! No nie, po co ja to zrobiłam? Przepraszam, że tak ciągle umieram, ale ja nie umiem. No nie, chyba sobie przechodzimy, aż wygramy to. No nie. Za wcześnie skoczyłam. Teraz za późno skoczyłam.
Ogólnie umiem to tańczyć, tylko nie mogę jakoś tej piosenki użyć. Matko, to przecież kłamstwo. I tak wolę zielony, nie wiem dlaczego różowy wybrałam. Ale ci, którzy wolą różowy, to proszę bardzo. Ja tak naprawdę lubię wszystkie kolory, ale najbardziej, najbardziej. Czekajcie. Muszę zatrzymać. Już! Dobra, przepraszam, po prostu Wiktoria po mnie dzwoniła, moja przyjaciółka z podwórka, z osiedla. Dobra. Dalej gramy. Dawno się ogólnie nie widzieliśmy. Chyba dlatego. Czemu ja skoczyłam? Nie wiem. Bo ja się wsłuchałam w rytm i po prostu skoczyłam. Matko. Dobra, widzowie, ja... Czekajcie na drugą część, a ja już muszę kończyć. Wiem, mieliśmy do końca, ale no, wiecie, muszę trochę poćwiczyć. A jak poćwiczę trochę, to może nagram filmik. Albo wiecie co? Powiedziałam, że do końca to do końca. Jeszcze nie jestem pewna, czy zbytnio do końca, bo no wiecie. Też chcę inne rzeczy porobić, ale nagram. Jak przechodzę. Ale szczęście, że żyję, bo ogólnie się popatrzyłam, czy w ogóle idzie nam ten. Czy zatrzymałam, wiecie, to. I leci.
Dawajcie. Nie, umarłam. No cóż, mówi się trudno. No chyba tego nie przejdziemy. Ale wierzę w siebie, wierzę w was, że wy we mnie wierzycie. Dlatego lecimy dalej. Nie poddajemy się. W końcu to wygram, no. Jakiś czas nadejdzie. Nie wiadomo jaki. Ja wierzę w was, że wy wierzycie we mnie, a i wy wierzycie we mnie, że ja wierzę w was. Dobra. Trochę to nielogiczne było to, co ja przed chwilą powiedziałam. Chyba że dla kogoś to było logiczne i zrozumiało to. To dziękuję za moje słówka. Co oni zrobią. Ja ryzykuję po tym choć ja nie lecę. No nie, po co ja skoczyłam znowu? Ja. Ja pier papier, ja pierniczki, ja pier. Ja w ogóle nie wiem, na co ja patrzę, a ja to przechodzę, dlatego cuda. Cuda się zdarzają. O, nie chcę się podrapać, no cóż. Mówi się trudno. Boże, co ja myślę. Nie będę ryzykowała o pieniądze. <gasps> Prawie umarłam.
Nie! To ja zrobiłam. Nie, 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 nie. Słuchajcie, widzowie, bo jak zaraz babcia przyjedzie, to ja będę musiała kończyć, bo moja mama jedzie do pracy, babcia przyjeżdża tu zostać z nami, dlatego będę musiała kończyć. Co, Igor? Nagrywam, jak gram w Geometry Dash, trochę nam tego nie wychodzi. Julka? No niestety Julka przyjechała, no ale no trudno. Szkoda, że nie babcia. <clears throat> No cóż, pogram z nią. Dobra, gramy w Geometry. To dobra. Wszędzie wypadłem, widzicie? No nie, a teraz nie skoczyłam. Widzicie? No trudno. A jeśli chcecie, to wbijcie na mój kanał, a nagram, no wiecie. A nagram, jak gram w Brawla. Jak gram w Brawla. Mam jeszcze takie, powiedzmy, słabe postacie. I nie pytajcie, dlaczego mam na jednych rangach jakieś postacie, bo po prostu nie używam wszystkich, no wiecie, jak to jest. Mam przyjaciółkę Natalkę, ona ma mega postacie, ona ma mega mocne, powiedzmy. <clears throat> O, skoczyłam! O nie, przepraszam was, że skoczyłam teraz. No ale jak mówiłam, nie przyjechała babcia, ale przyjechała Julka, dlatego ja muszę kończyć. Czekajcie na filmik z Brawl Starsem. A w sumie powiedziałam, że jak przyjdzie babcia, to prowadzimy dalej <coughs> grę. Przepraszam, że ja tak przedłużam. Ja nie wiem, czy my w ogóle tu przyjdziemy dzisiaj. Na pewno tak. Dobra. Teraz cisza.
No cóż. No. O, jaki słodziak. Aha, co się tu stało? Ja nawet po całym nie musiałam jechać. A, dum, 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 du, du, dum, dum. No, co się stało? Nie. Zbyt się zdenerwowałam. Po prostu, no wiecie jak to jest. Zbyt się zdenerwowałam, że ja to wygram, ja to wygram, ja to przegram, ja to przegram. I no, wiecie.
Przepraszam, widzom, ale ja już muszę kończyć, bo po prostu chodzi mi o to, że o, no wiecie, ja jest już jakaś 12:19, a ja jeszcze śniadanie nie zjadłam, dlatego muszę się żegnać niestety i czekajcie na mój kanał, patrzcie na mój kanał Lara, chyba Lara <clears throat> kropka podłoga <clears throat> przecinek, fajne konto. A tak naprawdę tak się nazywam, ale pisze się Amelka Bera, dlatego wbijajcie na mój kanał, lajkujcie, subujcie i dzwoneczek naciśnijcie. A ja teraz muszę kończyć i patrzcie na mój kanał. I niedługo się pojawi część druga.